Brainroty atakują, a tym razem my będziemy je kraść.
Tak, kochani, dzisiaj zagrajmy sobie w brainroty, które jak widać nikomu się jeszcze nie znudziły. Tutaj na tym takim chodniku czerwonym pojawiają się brainroty. Możemy je ukraść, tylko że potrzebujemy odpowiednią ilość pieniędzy. Ja póki co jestem biedna, biedna. Mam tutaj u siebie jakichś takich zwykłych, chyba nawet nie brainrotów, zwykłe jakieś takie noby, dzięki nim zarabiam sobie pieniądze. No i teraz idziemy po jakiegoś brainrota. Ej, dlaczego one są takie drogie?
Ja miałam Nobini Pizzanini i w ogóle zablokowałam, zanim on zdążył tutaj wejść. Mogę zebrać sobie kasę, ale on jest taki biedny, słuchajcie, że on mi tutaj nic nie da. Ja mam dopiero 57 dolców i nie stać mnie na nic innego. Chociaż chyba stać mnie na tung, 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 tung sahur. Nie, potrzebuję aż 3000, a ja tu z 50 dolarami się próbowałam na niego wziąć.
Ja mam Fluri Flurę u siebie, taki piękny ptaszek, to jest chyba jakiś tukan, ej, żeby mi tutaj nikt nie chciał wejść, muszę zablokować ponownie tutaj takie kraty, o, pojawiły się, nikt mi tutaj nie wejdzie, ale ja nie mam pieniędzy, no po co ja mam tam iść, jak nie mam pieniędzy, muszę je tutaj uzbierać.
Tam ktoś miał jakąś bogatą bazę i chciałam go okraść, ale niestety już się przyczaił i chciał mnie przyblokować, więc idę do innej bazy. Co, mogę ją odblokować? Aha, za robuxy. To nie. Poczekam, aż ona się otworzy, słuchajcie, za 9 sekund i będę próbowała coś mu tutaj ukraść. On ma jakieś mityczne, epickie i legendarne brainroty, więc one na pewno zarabiają kupę kasy. Tylko czy mi się to uda zabrać? <gasps> Okej, ukradłam cappuccinę, assassinę, ale on mnie zablokował.
Cappuccino Assassino.
I teraz, żeby mnie tylko nie zabił, o nie, już mnie tutaj wywalił w sam róg.
O nie, ja idę teraz zebrać trochę pieniędzy. O, idzie tutaj! Cappuccino Assassino! Ej, kogo ja tutaj mogę zabrać? Ej, nie stać mnie na nikogo. O, tutaj tego.
Tim Cheese.
Jest, jest! Timmy Cheesy. Ej, to nie jest jakiś brainrot, to jest jakieś oszukane chyba.
Ale on ma tutaj naprawdę mega epickie i mega legendarne. W ogóle ballerina cappuccina daje mu tyle kasy, a ma dwie. To byś się podzielił, chłopie. A ja tu jestem zablokowana jeszcze na minutę, co? To jest ponad minuta blokady, chyba 90 sekund jestem zablokowana tu u niego. Dobra, więc będę próbowała, słuchajcie, wziąć tą balerinę cappuccinę, jak tylko mi się uda, i po prostu z nią uciec.
Ballerina Cappuccino.
O, mam tutaj Swinina Bombardina, świnia, która jest bombą. Idzie teraz do mnie, idzie, idzie, zapraszam cię, zapraszam. O, brym, brym, patapim, mój ulubieniec. O, za ile? Za 15 tysięcy. A w ogóle zwróciłaś uwagę, że niektórzy mają takie piętrowe te swoje bazy?
Właśnie jestem w takiej bazie, jestem w niej zablokowana, co prawda na dolnym piętrze, ale on mnie tu skutecznie próbuje przegonić, a ja tutaj z nim walczę i biegam z tą baleriną cappucciną i on mnie nie może złapać.
Ballerina cappuccina.
O, dobra, teraz mnie znowu zbił, więc ja ją znowu wezmę do ręki i tu jest fajnie, bo można ją wziąć, będąc zablokowanym i przyczaić się w momencie, kiedy otworzy się nam kratka, żeby z nią uciec.
Ballerina cappuccina. Cina.
Uciekam, uciekam! Jest! Mam!
Liri, lila, lila. Dobra, mam go. Teraz tutaj czy kogoś... O, za 10 tysięcy to nie, to mnie nie stać. Tutaj jest ktoś, trippi troppi za 2 koła, a ja mam tylko 1000 ledwo.
No nie wierzę, ukradłam tą balerinę cappuccinę i on mi z powrotem ją ukradł. Ja tutaj miałam euforię radości.
Ballerina cappuccina.
No nie, znowu jestem u niego zablokowana.
O, to ty dziewczyno sobie tam nie pograsz za dużo, ja tutaj zbieram pieniądze. Jest, lili, lila, la, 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 la. Nigdy nie mogę tego powiedzieć tutaj. Dobra, zbieram kasę. Potrzebuję kilka tysięcy, póki co mam 2000.
Nita Dolfinita.
A ja cię poproszę o pomoc, bo ja nie widzę mojej bazy.
Gdzie jest twoja baza? Halo, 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 gdzie ona jest?
No właśnie nie wiem.
Ej, co tu się stało? No jesteś naprzeciwko mnie, baza Kokoloko, no jesteś tutaj.
Dobra, to mam jeszcze 60 sekund mojej traumy w więzieniu i będę próbowała na ostatnie 10 znowu ukraść tą balerinę cappuccinę i szybko uciec do swojej bazy.
TMG.
Kogo ja bym chciała sobie tutaj kupić? Znowu tą świnię taką?
Svinina Bombardino.
Czy to... Wow, tu za 5000 i gdzieś Boneka. Boneka za 2 koła. No nie, no znowu kogoś kupiłam, dobra. Idziemy zbierać pieniądze. Ej, szybko mi idzie, mam już praktycznie 3000. Mogę kogoś fajnego kupić. Boneka, a nie, ona jest za 5. Tu jest za... Jakiś taki złoty, dobra, bierzemy go.
TMG.
O nie, no znowu straciłam. Dlaczego ja nie potrafię zachować tych pieniędzy? O nie, ta, Sahur jest za 7,5. Z kim ty tutaj biegniesz?
Dobra, a nie! No nie wierzę! Ukradłam ją i znowu mi ją zabrał! Nie, lipa, słuchajcie, ja nie mam nic pieniędzy, nikt nawet nie chce mnie okraść, a ja nie miałam zamkniętej bazy, ja mam 360 dolców i nic nie mogę sobie kupić.
Liri li lari la.
Dobra, biorę liri lira rira. Idź tam do mnie, chociaż trochę mi zarabiaj kasę, bo ukradnięcie baleriny cappucciny mi nie wyszło.
No co ty, ja zaraz będę miała 5000 i idę kogoś fajnego sobie kupić.
No ja się za bardzo skupiłam na okradaniu, które mi się niestety nie udało. No i widzisz, jak skończyłam. Ej, tutaj ktoś ma balerinę cappuccinę i nie ma zamkniętej bazy?
Tung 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 sahur.
A, tung, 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 Sahur jest już mój! Wbijaj tutaj do mnie, mój drogi. Ej, on kosztował 3 koła. Ej, co jest grane? On jest już tutaj? Jest, jest, mam go tu. Jest drugi mój ulubieniec.
Dobra, ktoś mnie zablokował, ale tylko na 30 sekund, więc spróbuję znowuż zrobić to samo. Ale tutaj jest, słuchajcie, szef Krabrakadabra, legendarny za 150 tysięcy dolarów. On ma Glorbo Fruttodrillo za 200 tysięcy dolarów, więc jak ja bym ukradła jednego takiego, to miałabym całą robotę zrobioną, ale czy to mi się uda? Nie mam pojęcia.
Wow, ale ile tutaj jest dużo tych do zdobycia podstawowych, jak dużo zobaczyłam sobie w takim indeksie.
Ballerina Cappuccina.
Są diamentowe, nie mam żadnego. Złote mam dwóch już tutaj. A jeśli chodzi o wszystkie, o matko, jakich jest dużo!
Ja sobie, słuchajcie, dzisiaj całą grę spędzę w więzieniu. Znowu się próbowałam tutaj zaczaić, tym bardziej jak widzę tak wartościowe brainroty. Ej, on teraz sobie gdzieś poszedł i ja jestem zablokowana, a tutaj jest pusto. Co jest grane?
Trippi troppi złoty idzie do mnie. Tadam, mam jeszcze 5000. Ktoś tutaj się chce wbić do mnie. Nie, nie, nie.
Ej, to chyba ja proszę cię o pomoc w uwolnieniu mnie.
O nie, ktoś mi tu wszedł do środka. Ej, spadaj stąd. A masz, o proszę bardzo, to ja też cię tutaj z pałki walnę. O, ale oberwał.
Ktoś kradnie twoją Liri Lira Rira. No nie, a ja jestem w więzieniu. To chyba mój jedyny brainrot, który był jakkolwiek wartościowy. Ej, a teraz, dobra, ktoś ukradł mi Liri Lira Rira Rira, a ja teraz sobie siedzę tu w więzieniu. Zostało mi 55 sekund do wyjścia i ktoś przyniósł tutaj mitycznego Frigo Camelo, który kosztuje 300 tysięcy dolarów. Spróbuję go ukraść.
Hej, bierz go, bierz go, jak ci się uda, to super. Czy tutaj idzie ktoś jeszcze do mnie? Poczekajcie. Jest, mam! Ta, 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 Sahur! Dobra, szybko zbieramy pieniążki, idziemy kupować kolejne. Ej, powoli mi brakuje tutaj miejsca, a powinna mieć drugie piętro wykupione jakoś.
Dobra, nie bij mnie, koleś, widzisz, że jestem jeszcze zablokowana. No i teraz przylazł, bo pewnie mu się pokazał komunikat, że chce to ukraść. Idź ty! Jezu, tu jest jeszcze gorzej! Orangini Assassini za 400 tysięcy! Rozumiesz, że można zebrać 5 milionów z tego gościa? Ja chcę go ukraść, ale będę miała tutaj łup życia, jak to się uda.
Ej, trzymam za to kciuki, bo ja póki co tutaj zbieram pieniądze, czekam jeszcze, żeby zaraz zablokować moją bazę. Mam już 11 tysięcy! Kupimy coś fajnego. Dobra, idziemy. Czy możemy od kogoś coś ukraść? Nie, no beznadzieja. Tutaj to mam, to tego nie chcę. Tutaj ktoś... Uuu, to ty tutaj chyba byłaś zamknięta. Tutaj już ktoś zamknął. Kto tutaj idzie taki ciekawy? Idzie Chimpanzini za 50 tysięcy. Gangster Futera, to mi się... O, Amboleka, ta mi się podoba.
Boneca Ambalabu.
Dobra, bierzemy ją. Co my tutaj jeszcze mamy na środku? Czy coś ciekawe idzie? O, tutaj coś złote, ale to mi się nie podoba. Ej, nie mogę nikogo okraść, wszystko jest zamknięte.
Ten mi tu jakieś pszczoły na mnie puszcza, żeby mnie przestraszyć, co za koleś w ogóle. Ja znowu jestem zamknięta, więc nic nowego. Tam u mnie moja baza stoi otwarta z jakimś jednym biednym brainrotem, a ja znowu próbuję zrobić skok życia i czaję się na mitycznego Orangutini Assassini.
Boneca Ambalabu. Pluriplura.
Jestem ciekawa, czy mi się to uda, bo on tutaj walczy nie tylko ze mną, ale też jeszcze z dwoma innymi użytkownikami, którzy próbują go okraść, więc może skupi się na kimś innym, a mi uda się uciec.
Spinino Bombardiro.
Oj, legendarny i mityczny przyjdzie dopiero za 3 minuty. O, wow, kto tutaj idzie za 10 milionów? Tralalelo, tralala!
Tralalelo tralala.
O wow, zazdroszczę, jeżeli ktoś może go kupić.
Kimchi. Gangster Futera.
No nie wierzę.
Liri li larila.
Koleś, wypuść mnie stąd, ja chcę stąd wyjść. Ja nie chcę już nic ci kraść.
O nie, chciałam kogoś kupić, a nie mam miejsca. Dobra, wywalam ciebie tutaj, szczurze taki. Ja chcę cappuccini Assassini, jeszcze go nie miałam.
Tralalelo tralala.
Dobra, wbijaj tutaj do mnie.
Tralalelo tralala.
O, jest!
Cappuccino assassino.
Idzie do mnie! Idziesz, idziesz, no zapraszam, zapraszam. Proszę, tutaj zrobiłam ci wolne miejsce. Jest jedno takie, wolniutkie, zapraszam. Zgarniamy więcej pieniążków. Jest, jest tutaj.
Nie, ja po prostu, słuchajcie, nie wierzę. Cały odcinek spędzę w więzieniu. On znowu mnie zamknął. On po prostu się wściekł na mnie, że ja próbowałam mu ukraść najbardziej legendarne, epickie i mityczne brainroty. I on robi wszystko, żeby mnie zapędzić w kozi róg i znowu mnie tutaj zamykać. Podejmuję ostatnią próbę. Zostało mi 60 sekund na wyjście. Jeśli mi się nie uda, trudno, ale ja skończę tutaj jako totalny biedak dzisiaj.
No co ty? Jeszcze niecałe 2 minuty musisz tutaj być, bo wyjdą mityczne i legendarne.
Tung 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 sahur.
A ja widzę, że tutaj wszyscy mają wszystko pozamykane.
Liri li larila.
Tutaj, gdzie ty jesteś w ogóle zamknięta? Halo, podejdź tutaj do krat, poskacz, pokaż mi się. Gdzie ty jesteś? A tutaj, siemanku, siemanku. O, ja się wcale nie dziwię, że ty się tutaj czaisz. O, moja droga, tutaj to jest dopiero raj. A dlaczego ten ktoś nie chce się podzielić?
No nie wiem, jest bardzo, ale to bardzo niedobrym użytkownikiem. Broni, słuchajcie, jak wilk tego swojego grona brainrotów. Ja spróbuję chociaż kogoś mu tutaj wziąć. Najbardziej to bym chciała jakiegoś legendarnego. Zobacz, on mnie cały czas bije, nawet jak ja sobie spokojnie stoję.
No może uciekaj stamtąd, już mu nic nie zabieraj. Ja, słuchaj, pozbierałam sobie te takie zwykłe, które chodziły i ja już mam 40 tysięcy pieniędzy.
Dobra, cicho, uciekam z burbaloni luliloil, czy mi się uda dobiec do mojego tu... No nie! Nie! Mam go! Mam go! Szybko, baza blokady!
Bananita dolfinita.
Nie wierzę! Zobacz, Sylwia, udało mi się, mam go!
Zaraz przyjdę zobaczyć, bo ja sobie tutaj jednego jeszcze dziabnęłam. Takiego, delfina. Bananita dolfinita. Nie wiem, czy takie coś istnieje w Brainrotach, czy to jest tutaj tak wymyślone. Dobra, gdzie ty jesteś? Ty masz bazę naprzeciwko mnie. Wbijam. O, moja droga, ale ładne.
W końcu zaczynam cieszyć się grą. Ja wiem, że tu jest u mnie bieda, bo to dopiero mój drugi brainrot, ale jaki wartościowy!
Cappuccino Assassino.
Dobra, wszyscy się czają już tutaj, zobacz, co się dzieje. 9 sekund zostało, a ja i tak nie mam pieniędzy, więc... O nie, ja muszę zablokować moją bazę. Nie, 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 nie po to tutaj wydałam mnóstwo kasy, żeby ktoś mi coś dziabnął. Dobra, co tutaj wyszło? Co tutaj mamy?
Ballerina Cappuccina.
Dobra, ballerina cappuccina za 100 tysięcy.
Bombomini Gusini.
Bombardini Guzini.
O, ja nie mam tyle. Dobra, biorę wszystko, co idzie.
Boneca Ambalabu.
Ja muszę mieć za co potem kupować te brainroty.
Fluri Fluri. Nubini
No właśnie, zbieraj kasę, maksuj, maksuj tam sobie.
<gasps> Nie, ktoś chce ukraść mojego Burbaloni Luli Loli.
Pizzanini. Ballerina Cappuccina.
Chodź tu, chodź tu, oddawaj mi go, on jest mój. Ej, da się go z powrotem odzyskać. Poleciałam za nim z pałką i zabrałam z powrotem swojego Burbaloni Luli Loli.
No pewnie, jak go walniesz pałką, to on ci go w sumie chyba automatycznie nawet oddaje.
Ha, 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 dobrze ci tak, a ty niedobry.
Bardzo ciężko jest tutaj coś komuś ukraść, bo wszyscy się tak chowają strasznie, ale to strasznie, w sumie się nie dziwię, bo ja też tutaj zamykam ciągle moją bazę. Mam 75 tysięcy, czy ktoś idzie tu ciekawy? Idzie, idzie, idzie. Trulimero Trulicina, zapraszam do mnie.
Trulimero Trulicina.
Tata Sahur już nie, ej, chyba nic nowego już tutaj nie wychodzi.
Dobra, zablokowałam kogoś. A ty chciałeś mi tutaj ukraść, tak? Ja uważaj, jak ci dam mojego Burbaloni Luli Loli. No, ciekawe. Dobra, ja tutaj muszę sprzedać tego Nobini Pizzacini, bo on jest strasznie słaby i nic mi tutaj w ogóle nie zarabia. Kto tu jest jeszcze taki słaby? 750, 750, no to są te wszystkie słabiutkie.
Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Ale dobra, na razie niech sobie będą.
Frigo Camelo.
O, idzie taki ten kamel, czyli wielbłąd, wielbłąd. O wow, ale ktoś go sobie zabiera. No, ktoś ma dużo pieniędzy, dużo pieniędzy, a tutaj mamy Bananito Dolfinito.
Svinina Bombardino. Bananita Dolfinita. Camelo.
Nie pamiętam, czego miałam, ale go zapraszam do siebie. Proszę, proszę. Ej, mi brakuje tutaj miejsca. Zostało mi już jedno miejsce. Biorę sobie niektóre, później znowu je wywalam, kasuję.
Coco Fanto Elefante.
Sama nie wiem, co ja teraz mam. O, wow, ale ktoś tu wziął za 5 milionów.
Svinina Bombardino.
Kokofanto. Ej, dlaczego ten ktoś mnie uderzył? Wstawaj, wstawaj, gramy dalej.
Aj, brakuje mi trochę kasy, żeby kupić balerinę cappuccino. Nie mam 100 tysięcy, bo ja dopiero zaczęłam zbierać kasę niestety. Pochwal się, ile ty masz kasiury.
90 tysięcy. Właśnie wbiłam do siebie. Mam 112. Dawać mi tą balerinę cappuccinę.
Ballerina Cappuccina.
Dawać, dawać. Ej, ktoś ją zabrał! Nie, nie, ja ją chcę, ja ją chcę. O nie, ten ktoś ma więcej pieniędzy. No nie, już prawie bym ją kupiła. A gdzie ty tu jesteś? O, witam cię, witam. Ale ty tu szalejesz, widzę przez okno. Co ty tu robisz? Zobacz, skaczę tutaj.
No widziałam cię, tylko muszę szybko, o, zablokować. Dobra, cyk, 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 bo mi ktoś tutaj będzie chciał ukraść mojego Burbaloni Luli Loli, który robi mi całą robotę.
Burbaloni Luliloli. Burbaloni Luliloli.
No właśnie sobie kupiłam takiego burbaloni. Burbaloni, wbijaj tutaj do mnie. Wbijaj, wbijaj, chodź. Jest, jest już na moim miejscu.
Ciekawe, ile on mi da kasiory, ale ja już nie mam miejsca, wiecie? No lipa!
On naprawdę sporo daje, ale chciałabym coś jeszcze lepszego. Ja bym chciała tutaj komuś coś ukraść jeszcze, ale boję się, że jak będę chciała komuś coś ukraść, to w tym czasie ktoś ukradnie mi właśnie jego.
A, no właśnie, się wydało trochę pieniędzy już na niego, nie? Ja tutaj niektóre sobie pousuwam.
Ja nie wydałam na niego pieniędzy, ja go ukradłam, ja przez cały odcinek próbowałam coś ukraść i w końcu mi się udało.
A no widzisz, a ja nie, a ja sobie go kupiłam. Za 30 sekund wyjdzie legendarny. Dobra, jeszcze idziemy sobie tutaj zmaksować pieniążki. Może ktoś legendarny będzie fajny.
Dobra, starczy mi 100 tysięcy na jakiegoś legendarnego?
Bananita Dolfinita.
O, ja mam 160. Idę już tutaj zobaczyć. 3, 2, 1. Co tu idzie legendarne? Co tu idzie? No ballerina cappuccina znowu.
Ballerina cappuccina.
Dobra, ale ja ją wzięłam już sobie. Ballerina cappuccina jest moja.
Ballerina cappuccina.
No, ktoś mi ją zabrał! No nie!
No co ty gadasz?
Ballerina cappuccina.
Ten ktoś, kto nas teraz pobił! Wydałam 100 tysięcy na balerinę cappuccina. Super, dzięki! Dobra, Iza, weź się tam pochwal, ile ty masz tutaj w tym indeksie ich zebranych, no bo o to też chodzi, żeby zebrać ich jak najwięcej. No dobra, 1, 2, 3, 3 wszystkie. Tu w podstawowych mam bardzo dużo. Pochwal się, kogo masz. Czy masz jakiegoś złotego albo diamentowego?
Moja droga, przypomnę ci, że ja 15 minut spędziłam w więzieniu, więc ja tutaj za dużo ich mieć nie będę.
Svinina Bombardino.
Ale mam raz.
No dobra, to ja mam troszeczkę więcej.
Mam 10 wszystkich.
No dobra, słyszałam, że ty masz tam 10 zebranych, no ja mam tutaj ich troszeczkę więcej. Widziałam tutaj takiego fajnego.
Svinina Bombardino.
Uuu, złoty lira lira, ale pięknie wygląda.
Liri li lari la.
No słuchajcie, ja się nie mogę powstrzymać. Jeszcze na sam koniec. A, ktoś mi chce tutaj wejść.
Liri li lari la.
Nie, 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 nie. Blokada, blokada. No ja zebrałam ich troszeczkę więcej. Mam nawet diamentowe dwa. Mam tutaj kilka złotych. Powiem wam szczerze, że ta zabawa była świetna. Koniecznie dołączcie do nas.
Cappuccino assassino.
Do usłyszenia. Pa, pa!